Siemaneczko, z tej strony Gel Bibson, a to jest filmik pod tytułem Szybki wypad na złomowiec. Mam załadowane trochę towaru i jadę na złomowiec pozbyć się tego. Zajmuje troszkę miejsca, potrzebuję miejsca na, na nowe rzeczy, na różne tam aktywności, więc muszę się tego pozbyć. Jest tego trochę, pięć felg stalowych, resztki kosiarki. Czekajcie, zmienię bieg. I co tam jeszcze? Kuchenka gazowa. Nie ma tego dużo, ale muszę się tego pozbyć i tak jak wspominałem, zrobić miejsce, a przy okazji zarobić kilka złotych. Także jestem w drodze. Za trzy minuty będę na złomowisku. Rozładuję towar i pokażę podsumowanie. Zabrałem też akumulator stary, także przyda się dodatkowe kilka złotych za kilkanaście kilo złomu akumulatorowego. Także pauzujemy na chwilę i zaraz włączam podsumowanie ze złomowiska. Jak widać, bagażnik opróżniony, teraz tylko mycie, sprzątanie auta i podsumowanie. Złom stalowy i złom akumulatorów. Złom stalowy złotówka trzy grosze za kilogram i sto dwadzieścia pięć kilogramów i akumulatorowy złoty dziewięćdziesiąt za kilogram, dwanaście kilogramów, razem sto pięćdziesiąt jeden złotych. Złom się opłaca. Sprzątanie lasu i różnych miejsc też się opłaca. Większość tego złomu pochodziła z demontażu, z rozbiórek, ze sprzątania lasu, z suchych połowów i z demontażu starych opon z felgami. Także pieniążki wpadły. Warto, warto, polecam i gorąco pozdrawiam i zapraszam na kolejne odcinki.